Jesteśmy zakwaterowani w Budapeszcie. Dosyć fajnie. Gniazdka są normalne. E, fajna cena, bo, bo tylko dwadzieścia dwa euro. Pani bardzo miła, zasmarkana troszkę. E, policzyła nam chyba jako za namiot, bo, bo powiedzieliśmy, że jesteśmy samochodem. I jak jest kuchnia? Nie ma kuchni.
Czajnik.
No to też dobrze. I co? No to dobra, przynajmniej zawsze coś, ale ogólnie teren mi się podoba, bo są hamaki i ta cisza. Jak rzadko można uraczyć ciszy na polu kempingowym. Piękna sprawa. Trochę trawki jest, też dobra rzecz. Bo dla mnie trawka to jest coś pięknego, bo takie coś to już nie. To już nie, to jest B. No i objechałem cały kemping, bo znalazłem sobie plac zabaw dla dzieci. Zawsze to jakieś odciążenie.
Jest problem. Nie dosięgnie tutaj wtyczka. Chyba że tam dasz.
No to na tym damy.
Daj przedłużacz.
Na, na tej walizce, na, na tej skrzyni. Czemu na skrzyni nie chcesz?
Bo tam jest skrzynia pełna. Daj ten.
Skrzynię dam. Przedłużacza nie dam. Gdzie ta skrzynia? A tu. A, zapakowana.
Ja wodę zagotuję i wrzucę w ten
Wrzucę w ten.
kubek.
W kubek ten. Co robimy? Makaron spaghetti?
Carbonara.
Dosyć dobra godzina jest, bo pół do szóstej.
Podłączysz mi.
Yy, najważniejsze to też przyjechać tak parę godzin przed spaniem, żeby to za widoka po prostu rozpakować, bo jak już noc się zbliża. Mateusz, szalują zieleń. Przeproś drzewko. Przeproś drzewko. No co się śmiejesz? Dawaj nóż, konfiskuję. No daj.
Gdzie piesio?
Jeszcze raz wbijesz w drzewo nóż. Od razu ci zabiorę. Zrozumiano? Napompuj materac.
Nie umiem.
No do korka włóż, a ja podłączę. No do korka włóż. Tu, tu masz korek.
Gdzie nie widzę kojka przecież. A tutaj?
Tak, zakłócimy trochę. Mir. Ale lepiej teraz zakłócić niż później.
Już?
No.
A teraz?
Stryknij tu. Cyk, cyk, pstryk, cyk, cyk, myk. No nie działa. Coś ten kontakt chyba jest słaby. A tu wyleciało. Chyba obciążenie za duże. Teraz pstryknij. Włącz. Dobra. Chyba kuchenkę podłączyła Ewa. I wypadło. Tu hamaki ładne.
I ogólnie dosyć pusto jest. Może ludzie poszli gdzieś sobie. Bardzo ładnie, dziękuję ci, Ola. Czyli dwadzieścia dwa euro to tyle nas wyniosło, co w Wiedniu na tym parkingu. Takim słabym trochę. Wow, jakie toalety. Hu, hu, hu. Piękna sprawa. Woda do picia. Drewienko. O. Nie trzeba wrzucać monet. Bo tam ostatnio, na ostatnim to trzeba było dwadzieścia euro, dwadzieścia koron wrzucić, żeby trzy minuty woda się lała, nie?
Jezus, który to mężczyzna podgląda jakieś tutaj Węgierki? Boże, co mój mąż?
dwadzieścia koron Ewa wrzuciła i tylko zdążyła się namydlić.
Trzy minuty. Nie, nawet się nie namydliłam, zdążyłam się tylko i wyłącznie na, namoczyć. Co się dzieje?
Dmuchają materac. No naprawdę, cisza, spokój chyba.
Jest y, lodówa duża, możesz y, swoje piwo.
I płacimy tylko gotówką. Mamy akurat tyle gotówki, nam wystarczy. Na pięć dni albo dłużej myślę zatrzymać się tu. A oto nasz pyszny posiłek będzie przygotowywany. Co prawda nie jestem y, jakimś kuroniem czy kimś takim, ale myślę, że będzie zjadliwe. Ojej. Zwłaszcza, że to już przyprawione było mięso. Kroimy pomidorka. I będzie nasze pyszne spaghetti, pierwsze kempingowe. O. Możesz pomasz, po, pomieszać troszkę. Powiesz, lubisz spaghetti czy nie?
Nie, bo bez cebuli ja lubię.
No, a to jest bez cebuli, tam tylko troszeczkę jest.
Bardzo dużo.
O.
Cicho.
Ile jest cebuli?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, osiemnaście. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiemnaście, dziewiętnaście. A co to za literka?
Literka? Nie, to literka jest.
No, ja nie wiem jak.
Ale jest dużo cebuli czy mało? Mało. Tylko trzy, tak? jeden, dwa, trzy.
Nie, bardzo dużo.
trzy, osiemnaście, dziewiętnaście.
Osiemnaście i dziewiętnaście.
No jeden do dwudziestu tysięcy.
Przydałaby się też moskitiera, bo te muchy nam wleciały. Psiknęliśmy czymś na muchy, to ich zabiło. Ale latało ich tu pełno. W końcu pozamykaliśmy wszystkie drzwi.
Kochanie, gdzie jest
Może w przyszłości kupimy moskitierę.
tropikarium, Tomek?
Moskitierę.
A.
Zawsze najlepsze są pierwsze, pierwsze podróże.
Siadaj, Mateusz, bo zaraz ty spadniesz.
Jedziemy, gdzie jedziemy? Powiedz. Wyjechaliśmy z pola kempingowego.
Ja nie wiem gdzie.
I jedziemy do...
Nie wiem.
Pokaż tą mapę.
Do Budy.
Jak przystanek, przystanek ten. Do metra, do metra.
Nie wiem, który, no to który?
No do metra.
Ors Vezér tere?
No.
Ors Vezér tere.
Orso?
Siadaj.
Ale ludzie bardzo mili, od razu ustąpili miejsca. I ten.
Tomek, jaki to przystanek?
Tam idzie szpieg jakiś z krainy zeszłowców.
Tomek, ja nie wiem. Ty to lepiej obserwuj.
Tu pisze przecież.
Tu jest is.
Teraz będzie niedługo. Kupiliśmy takie karty podróżnicze. Najtaniej chyba wychodzą, siedmiodniowe.
Tak, najtaniej, bo dzieci nic nie płacą do sześciu lat.
Za szesnaście i pół euro od osoby.
O, tu mamy i ty.
szesnaście i pół od osoby euro. Czyli jakieś sto pięćdziesiąt złotych daliśmy za dwie osoby. Dzieci do szóstego roku życia nie płacą nic. No i taka opcja nam najtańsza się wydała, bo jednorazowe to tylko na autobus albo na metro, a tutaj mamy w tej karcie od razu autobus i metro.
A következő megálló Örs vezértere.
To teraz wysiadamy, wysiadamy gdzieś.
Tak?
No.
Ors Vezér tere. Wysiadamy powolutku. Czekaj, ja ci zatrzymam.
Hela, co to jest? Co tam jest? Hela? Co to jest? No i metrem tu jeździmy teraz sobie. Co to jest? Kot? To nie jest kot. Smysz, tak? Wysiedliśmy na e, Gellért. Gellert. E, Ewa chce już zdjęcia pstrykać. Tylko zobaczyła widoki. No ale spokojnie, mamy czas przecież. E, tu widzimy e, no takie takie o, tam Statua Wolności taka o. Dosyć fajnie komunikacja jest rozwiązana. Bez problemów parę minut tu dotarliśmy, można powiedzieć. Te pociągi, te metro jeździ co parę minut. Dwie, trzy minuty trzeba czekać na kolejne.
Dwunasta dziesięć.
Czyli podobnie, podobnie jak w Wiedniu.
Dwunasta dziesięć i mój mąż mówi, że bardzo szybko dotarliśmy.
Tak, bo wyszliśmy o dwunastej chyba.
<laughs>
No, za parę dwunasta. Chodzi mi te komunikacje. Mateusz, bo spadniesz. No, tu takie kraniki są co chwilę. Także można umyć nogi.
Głowę. Napić się wody czyściutka jak źródlana. Także nie ma co kupywać, tylko nosić sobą buteleczki. Słynne kłódki zakochanych. Tu na przykład zakochany jest jakiś Goldie Made in China. Nie znam gościa. A tu są widoki z tego wzgórza G... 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 Galetto?
Mateusz, nie rzucaj.
Gale?
Nie, nie rzucamy kamyczkami.
Coś takiego. Jak to się nazywa, Ewa?
Mati? Nie rzucaj kamykami, powiedziałam.
I tu mamy taką, o, boginię zwycięstwa, Nikę. Patrzy w górę
Nikę?
i oddaje hołd Bogu Najwyższemu Jednemu, oddając swoje skrzydła. Swoje skrzydło jedno, bo drugie zgubiła. Nie, żartuję, nie wiem co to jest, nie umiem czytać, nie znam. Jak ktoś umie po węgiersku, to sobie przeczyta. Tu mamy walczącego chyba Heraklesa ze smokiem. Ale to wszystko chyba, moje domniemania. Ludzie, jak widzimy, różnego koloru są i barwy skóry. I Polaków spotkaliśmy, i nie, i Francuzów, i... Także wszyscy tutaj zwiedzają z całego świata. Ale nie ma natłoku turystów, może dlatego, że jest poniedziałek.
Gdzieś
Moja żona tylko przy komórce siedzi, nieważne gdzie jest, czy w tramwaju, czy na wielkim wzgórzu świątynnym.
No chciałam przeczytać wam.
Tam był taki kościół wcześniej. Weszliśmy, powiedzieliśmy, że chcemy się pomodlić, to nie płaciliśmy za wstęp.
takie same to.
Proszę bardzo.
Takie same to.
Statua Wolności, upamiętniająca tych, którzy zginęli w walkach o wolność Węgier. Posąg dziewczyny trzymającej nad głową liść palmowy.
No, to mówiłem.
Wiele legend jest tutaj powiązanych z tym, z biskupem Gellertem, od którego imienia pochodzi nazwa wzgórza, który miał być osadzony do beczki i wrzucony w dół przez pogan, którym nie spodobał się sposób ich nawracania lub inne liczne historie odbywające się tutaj w szabatach czarownic.
No właśnie. No. Czyli podobnie.
Nie gdzie
Prawie to samo, co mówiłem. Czyli tu jest Buda, my jesteśmy po stronie Budy. A tu jest Peszt. Peszt.
Tomek, zrobisz zdjęcie?
A tu jest Most Wolności.
Tam?
Most Wolności.
Gdzie most?
Chodź.
Tam?
Tam gdzie rzeka, no.
Tomek.
Zamek Buda.
Nie gdzie nie macie żadnej.
Na razie nie płaciliśmy nic za wejście. Może nie ma biletów, a może gdzieś dalej są.
Chodź, chodź, Tomek.
Zobacz, mamo!
Nie, plasterka nie, ale wymyjemy.
Tata, zobacz!
Tam jest. Sami przyszliśmy.
Chcę też zobaczyć.
Cały czas jesteśmy po stronie Buda.
Tata nie widzę. Nic nie widzę.
No nie widzisz, no bo jesteś za mały.
Nie.
No tam byliśmy. Z tej, z pers tej perspektywy wygląda, że to dosyć wysoko ta statua wolności. Gellerta. Wzgórze. No i coś ostrość. Tu ładnie wygląda to miasto całe. Jesteśmy teraz po stronie Peszt. Yy, I będziemy na metro jechać. Weszliśmy do pierwszego lepszego autobusu i nas tutaj dowiózł. Nie chciało nam się szukać za bardzo. Byle do metra trafić.
Włącza pieniądz.
Yy, no i zamek za darmo zwiedziliśmy, ten Budy, nie? Tu dzieci trochę pomoczyły nogi. Tu możemy zobaczyć, jak tacy są mieszkańcy różni. Różne kultury, różne organizmy
Siaczki.
tutaj chodzą.
Laski, laski.
Mieszanka, wielokulturowość. Ale nie, ale nie jest tak źle jak w Wiedniu, mi się wydaje. Dzieci też nie widać, co prawda, nigdzie. Tam tylko jedno dziecko, coś ten. Ale tak to my jesteśmy wyjątkiem z trójką. Widzieliśmy raz z czwórką dzieci turystów, ale to były już starsze dzieci.
Ja idę tam.
Idziemy szukać łyżek, bo nie mamy. Łyżek i czegoś jeszcze, ale nie pamiętam czego.